Siemanko widzowie, skończyłem food Champions, ale. No ale poszło mi gorzej, niż zakładałem, aczkolwiek. Będą paki za FC, czyli coś co tygryski lubią najbardziej. Będą paczki za skład Batlesy, tylko... Pytanie, czy utrzymałem tutaj Elite 1? I w tym momencie trzeba to sprawdzić. No jest, paki 2 za 5 dych, opacało się. Będzie też trochę o rynku, czyli coś, co inne tygryski mogą lubić najbardziej, bo delikatnie nasz ryneczek Lidla się wykrzaczył, Ale Food Champions niestety tylko 11 wygranych. No, chciałem 14, niestety było 10-0, a czy 10-4 było? I się, i się zmieniło. Także ja idę na szybko oddać meczyk, poleci staweczka i jazdunia. Zapraszam was na stronę LuxCoins.pl, gdzie kupicie monety do IFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli blik, PSC oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym wachu macie 5% zniżki. Mam nadzieję, że wyrobię do 16, bo jest prawie 15 jak to nagrywam, więc jestem delikatnie spóźniony, ale jak już mamy te piki, to na sam start możemy sobie otworzyć może jakiś Ciekawy Blazer albo. Albo chociaż foder, nie? Albo chociaż foder, bo dzisiaj też chciałem zrobić tego Rodrygo I, no, mam nadzieję. Na foder jest Kazemiro. Bardzo dobrze. Jeszcze. Jeszcze jeden. 90 overalla coś. Jest Salah! I to nie foder, tylko karta grywalna. O Baben! Widzowie. Po co wbijać 14 winów, jak za 11 daje? Tylko jest pytanie zasadnicze teraz, gdzie ja go zmieszczę, bo... No, overall do przepalenia, wiadomo, bardzo fajny, ale... No, przepalać go szkoda, Sakę mam wymiennego, niewymiennego chyba. No właśnie, sakę też mam niewymiennego, to... To od razu go oddamy, zanim kolejne paczki, zanim rynek, to... to już oddamy o Rodrygo, bo serio, chcę tego Rodrygo mieć. Jest mocarny. No, no muszę, muszę. Skład o ocenie 88, na tyle to chyba nie mam, ale jak dam Alissona... No nie, no nie styknie. Coś nie, coś ułożyłem. No, przepalam tu De Jonga, nie? I Markiniosa, ale. No, nimi nie będę grał i tak, no. Z ławki nawet nie wpuszczałem, więc nie szkoda. Tylko z tokoła trzeba będzie wybulić, więc no idę z wybulić. Bo serio, bardzo chcę tego Rodrigo, nie? Bardzo go chcę mieć, tylko muszę na futbinie sobie jeszcze. Na szybkości foder znaleźć jakiś najtańszy. Foder już jest nieźle podbity, bo się ikona na dzisiaj zapowiada, więc po pierwsze chcę zrobić te, tego tego, tego Rodrigo od razu szybko, bo no, jak będzie ikona, to ten foder jeszcze bardziej wystrzeli, a po drugie idealnie mi ten Rodrigo pasuje do składu. Mam Rudigera, mam Militao. No, no jak ja mogę go nie zrobić. Także pierwsze, najbardziej wymagające SBC o Rodrigo zrobione. Zostaje nam chyba 8-7 skład, 8, 6 i 8, 4, dobrze pamiętam? 8-7 skład, 8,4 i 86. No, no to No nie mam na tyle kart, więc chyba jeszcze ze 150 koła trzeba będzie wydać, ale no kurde, tyle grałem tymi niewymiennymi, że chyba trzeba w końcu zrobić jakiś fajny skład. Ale na sam start pokrótce Ryneczek lidlowski. Mam Berardich, na którym jestem w plecy. Po 5 koła, po 4. Mam foder, na którym jestem do przodu, po dwa koła, po trzy koła, i tego foderu mam dużo. No, na tym Kwara Szkeli, to chyba jestem do przodu tylko 1000 albo 1500, ale no tylko, aż jak ja mam parę kart. Mam RTTK, mam trochę Trey Blazers. No i tak, ogólnie w tym momencie, na dzisiaj, na ten moment, jeżeli chcecie cokolwiek kupić. Na inwestycje, to ja się przełączę na ekran futbinowy. Wyłączyłem nawet teraz reklamy, nie? Tam po boku na futbinie, bo stwierdziłem, ha nikt za to nie płaci, co ja będę wrzucał. <laughs> ale teraz tak całkowicie poważnie, nie, całkowicie poważnie to 8-6 od momentu, kiedy wrzucałem na grupę handlową. Jak ktoś chce ze mną zarabiać w grube kojsy, to zapraszam. Od momentu, kiedy wrzucałem na grupę handlową, to podrożały o półtorej koła, 8-7 też podrożały o półtorej dwa koła, ale w piątek dało się je znajpić naprawdę dużo taniej. Za 14 koła 8 nawet wyskakiwały i dało się. Złapać, nie było to jakoś mega trudne, i jeżeli chcecie cokolwiek kupić, to teraz powiem tak: jak macie no, dużo czasu i jesteście cierpliwi. 8 czwórki one w końcu podrożeją. W końcu podrożają, kupse po jednej do klubu, trzymaj w klubie i jak podrożeją to wystawisz. Nie zapychasz listy, to po pierwsze, a po drugie nie ładujesz całego siada. No bo spodziewam się, że większość z was ma więcej niż 100 tysięcy w kartach czy to w końcach, więc. Więc bierzesz sobie po jednej do klubu, wydajesz na to nie wiem 30 tysięcy i to sobie leży i czeka, ryzyko zerowe. Na pewno nie stracisz. 8 piątki trochę drogo. No, na ikonę to się spodziewam 8-6 albo 8-7 składu, więc, więc bardziej celowo bym w ten segment 8-6 po 10,5 koła. Jakbyście wysnajpili 8-6, to jest w miarę gites, jest w miarę gites drożej niż wcześniej, ale No, pewnie ludzie się na tą ikonę rzucą, a 8-7. Do 16 koła byłoby git, nie? Naprawdę, bardzo git. Ja trochę do 16 koła też mam, bo, bo raz dawałem 15, raz dawałem 15,5, parę razy dałem 16, żeby mieć tego dużo. I no kurde, serio, spodziewam się, że ta ikona, jak wyjdzie, to, to mogą ten, to mogą, to może ten foder zamknąć widełki. Z tym, że pokażę wam pewną rzecz, nie? Macie takiego Odegarda, który ma widełki do 21 koła. Macie taką panos, która ma widełki do 20 koła. I macie takiego Donna rumę, którego ja mam w ilościach bardzo dużych i on ma widełki do 24 koła. Więc jak ta ikona wyjdzie, no to lepiej chyba wziąć sobie foder posnajpić, taki, który ma lepsze widły, bo, bo jak 8 siódemek, które widełki zamkną, nie będzie dało się złapać. No to ludzie pójdą na inne karty. Ta ma na przykład do dwudych na konsoli, no to ludzie pójdą na Odegarda. On ma do 21, no też się go da złapać. A Donaru ma możliwe, że będzie latał po 23-24 tysiące i możliwe, że on też zamknie widły, więc macie na tym większy zarobek. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to w miarę dobrze. I druga szybka sprawa, RTTK, ale zanim RTTK, to, to pokażę Wam coś w stylu tym, że patrzę teraz na drugi monitor, bo na głównym mam Foodbina i mam nadzieję, że Wam to jakoś mega nie przeszkadza. I sorry za głos, ale. Jeszcze do końca się nie wyleczyłem, ale jak macie karty typu Tomori, typu Araujo, typu Złote, grywalne po prostu, to nie panikujcie, nie wyprzedawajcie, bo Market się trochę wykraczył, wykraczył, wykrzaczył, powoli zaczyna wracać, więc... No, nie panikujcie, nie wyprzedawajcie, bo po co? Serio, panika to jest najgorsze, co możecie w tym momencie zrobić, więc tego nie wyprzedawajcie. A jeżeli chodzi o RTTK, jeżeli inwestowaliście ze mną, jak mówiłem na kamale, bo na patronie, na grupie handlowej, zebraliśmy tego dosyć sporo, ale jeżeli chodzi o RTTK, to moja opinia jest taka. Z Awarem można czekać do meczu, a resztę sprzedać przed meczem. Mamy Modricia, mamy Lewandowskiego, mamy Sisoko, mamy Akunie, mamy też Kalulu. Opęba już jest sprzedany, bo podrożał ładnie, bardzo. Bardzo ładnie, 80 koła, więc no, no nic tylko sprzedać. Modric też podrożał bardzo, bardzo ładnie o 180 koła. Z tym, że no, ja zrobiłem tak po prostu, żeby go sprzedać, poczekać, czy będzie rósł dalej, jak się zachowa ta karta. I został odkupiony za 310, sprzedany za 290, a odkupiony za 310. Niby słaby ruch, powiesz, ale w międzyczasie miałem siadło na inne ruchy. Więc chyba dobrze. A ten dopenda tak drastycznie podróż za sprawą szawego Simonsa, który jest w SBC. Za chwilę wam go mogę pokazać. Więc podsumowując, ja bym wszystkie karty RTTK poza Awarem sprzedał przed meczem, no bo award to, to malutkie ryzyko jest tak naprawdę, no Roma powinna mecz wziąć na miękko, strzelą bramkę prawdopodobnie jeszcze 2-3 koła zyska, a jak ja mam tego Aura sztuk z 20, to 2-3 koła dodatkowe to już jest 60-40 tysięcy więc, no ja będę czekał a resztę puszczę sobie przed meczem elegancko akuniebranego branego za 80 koła Zizoko za 55 albo 65 zależy kiedy brałem, Modricza za 310 i, i siemano, nie? i puszczając przed meczem nic nie będę ryzykował i sobie elegancko będę oglądał meczek z profitami i, i będę się cieszył. Powiem wam szczerze, że strasznie długo chyba trwało to omówienie rynku, a chciałem to zrobić krótko, więc nie wiem, jak wam się podoba takie dłuższe omówienie, to dajcie znać, ale Xavi Simons wyszedł w SBC, właśnie przez niego podróżą ten Openda. Sorry trochę za głos, bo właśnie zauważyłem, że mam trochę przytkany nos i może to brzmieć trochę inaczej niż zawsze, ale wracając. Xavi Simons w SBC wyszedł Karta, no nie jakaś specjalna, playstyle plus, ma panowanie nad piłką, więc w miarę spoko, ale no kurde, nie wiem, no ona w ma bardzo duży łapek w dół i wymagania niby nie są jakoś mega duże, ale nie wiem, szczerze, nie mam zdania o tej karcie, po prostu nie mam. Nie będę mówił, czy jest dobra, czy słaba, bo serio, kompletnie nie mam zdania na temat tej karty. Ale teraz możemy już przejść w końcu do sklepu, jeszcze podgląd. Kurde, przed chwilą smarkałem, no co jest? Jakbym się przeziębił, bo jakąś grypę złapał parę lat temu, ten sedamiękko siedział na kąpie pewnie po 10 godzin i z zacieszeniem Michy grał w League of Legend, ale no teraz to już takie przeziębienie czy grypa, to, to dla mnie jest wyrok leżenia w łóżku. W ogóle to mocny podgląd, tak teraz patrzę. Jaką decyzję... czekaj. Aha, saka przypalony. dobra. Ale mocny podgląd, bo jest dużo zawodników strasznie i jest cień, a cień jest warty prawie 5 koła z tego co pamiętam, więc no kupię, no jak mogę nie kupić. Proszę bardzo, cień licytują za 4,5, tych wszystkich zawodników wezmę w sumie do klubu, bo mogą się przydać do jakichś ważnych meczy później. Cień w sumie też wezmę do klubu, bo też najwyżej mi się przyda jak coś może dzisiaj ładnego trafię i na jakiegoś zawodnika, który by mógł trafić do pierwszego składu by się... Go wrzuciło, a tutaj Brazylia SP Fred, Fred, to, to nie. Ale ty znowu dużo zawodników, i jest kotwica, która też jest droga, i menadżer z Portugalii, który, no, Quicksellu na pewno nie stoi, więc. Kurde, ty podglody dwa się zwróciły pod rząd, a kotwica chyba z 2500 coś? O, już potaniało. No ale dobra, ty, 600 końców za menadżera, kotwica prawie dwa koła, plus te karty. Ja tam biorę. No to do trzech razy sztuka, no teraz ten podgląd już nie może oddać, nie? Cassie to będzie. I tak jeszcze widzowie powiem, nie? Bo wczoraj mówiłem na koniec odcinka, nie wszyscy do końca odcinka i Są w stanie dotrwać, ale... Ale od jutra filmy będą od 17, jak coś. Od 17, o 17, nie od 17. Chociaż w sumie i to, i to chyba... Dobra, powiem to jeszcze raz, bo mogłem to powiedzieć jakoś krzywo. Od jutra filmy o godzinie 17 wjeżdżają na kanał. Nie o 16, tylko o 17. Godzinka obsuwy na 17, ale... Ale tak mi po prostu będzie dużo, dużo wygodniej w paczce Parejo i Laporte. Fajny zestawik foderowy, przyda się o Rodrygo. I paczek zostało jeszcze 4. Dwie za 5 dych, jedna za 120. 25 i 1 85 plus Busquets. To nawet nie jest on. No, jak dało niewymiennego Salaha, to może by dało wymiennego. Co? Francja na pasji katoto. Kato. To nawet nie jest katoto. Dwóch piłkarzy 85, nie? Tutaj liczymy na coś. Tu naprawdę liczę na cokolwiek. Karty specjalnej nie ma. Ale Anglia P.O. trend. 100%. Tylko niech da podwójny, proszę. Jest podwójny. Ale kto to będzie? Daj koło ciekawego, proszę. Ma pile... no dobra, no. Foder spoko, Veral spoko. O Rodrygo się przyda, ale o kurde, wolałbym coś innego. I ostatnia, paka za 125 koła za Food Champions. No nie gadaj. będzie najgorsza paka ze wszystkich? Nieźle, może jakiś chociaż Adaje to uratuje, bo. Albo... Albo ktokolwiek, nikt tego nie uratuje. Tego, Rodrigo, to chyba dokończymy sobie jutro, bo dzisiaj już mi się szczerze nie chce, po tym co trafiłem, otwierać kolejnych paczek za Rodrigo i płakać nad wydanym sosem, więc, więc to na tyle. Ten odcinek i tak wydaje mi się jest na tyle długi, że, że byłby za długi, jakbym kończył jeszcze Rodrigo i wiecie, wiecie gest. Więc pozdrowidzowie, zapraszam serdecznie jutro o 17 na odcinek, bo od jutra odcinki o 17. Papa, pa, pozdrawiam.